Tytułem wstępu przeglądałem Wiedzę i Życie numer 2 z roku 1992 i mamy w nim taki artykuł Oblicza komputerów odnośnie komunikacji z komputerami. I tutaj jest takie coś. Prawdopodobnie już dziś w laboratoriach komputerowych powstają inne, doskonalsze sposoby komunikowania się z maszynami. Jednym z nich będzie zapewne wydawanie poleceń głosem. I tutaj takie znamienne zdanie. Z drugiej strony przyjemnie byłoby powiedzieć do telewizora: poproszę program trzeci, zamiast męczyć się z małymi przyciskami pilota. Nie chciałbym jednak, by ktoś czytający te słowa za lat 25 pomyślał sobie, jakie to było naiwne. Przewidywanie przyszłości nawet z wykorzystaniem przyjaznego oblicza komputerów jest bowiem zajęciem wyjątkowo niewdzięcznym. Autorem jest pan Jakub Tatarkiewicz. Dzisiaj parę tematów związanych z asystentem Google i Smart Home. OK Google, pogoda na dziś Kwidzyn.
Dzisiaj w Kwidzynie mamy zachmurzenie, najwyższa prognozowana temperatura to 14 stopni Celsjusza, najniższa 12 stopni Celsjusza. Mamy teraz 13 stopni Celsjusza i zachmurzenie.
OK Google, włącz telewizor.
Okej, telewizor, włączam.
OK Google,
Dołącz do mnie. Będziemy rządzić razem.
switch to HDMI 1.
Przez jeden sezon, a może na lata.
Got it.
Dołącz do mnie, razem wybierzemy nową gwiazdę.
Switching input to HDMI 1 on the telewizor.
Dołącz do mnie. Wyśpiewamy razem coś wyjątkowego.
Być.
Tato.
OK Google, włącz Marantz.
Tato. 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 Bo jak jest tamta miarka tego ciepła na dworze, to tamto zielone to jest, jak jest ciepło w domu, czy jak jest ciepło na zewnątrz.
OK Google, turn on Marantz.
Sorry, it looks like those lights haven't been set up yet. You can do that in Assistant settings.
Tata.
OK Google, włącz Marantz.
Jasne, Marantz, włączam.
OK Google, włącz PC. OK Google, turn on PC.
Got it. Turning the PC on.
Dobra, tu się włącza PC. Jak widać, pojawiają się na telewizorze powiadomienia z telefonu. A wszystko dzięki KDE Connect. Dobra, tu mamy aplikację KDE Connect. Można wysyłać pliki na telewizor. Dobra. Nie wiem, czy widać. Można używać telefonu jako gładzika. Kursor się rusza. Dobra. Można sterować multimediami. Dobra, odpalimy Spotify. Dobra. Na przykład wykonywanie poleceń. Mam zdefiniowane wyłącz. Wyłącza. Teraz go włączę i pokażę, jak z dowolnego miejsca na świecie móc włączać.
Mamy w BIOSie funkcję AC back. Mam ustawioną na memory, czyli jak nie będzie zasilania, jak komputer jest włączony, to po powrocie zasilania on się włączy. Są jeszcze opcje Always On i Always Off, czyli jeżeli ustawimy Always On, to komputer zawsze nam się włączy, jak wyłączymy i włączymy zasilanie. Jak będzie Always Off, to nam się wyłączy przy zaniku zasilania i nie włączy, jak zasilanie powróci. I tutaj cały bajer polega na tym, że komputer mam podłączony przez Sonoffa, a Sonoffa mam podłączonego do Google Home. OK Google, turn off PC. Dobra, telewizor ma wbudowanego asystenta Google, mikrofon. Komputer włącza się przez Sonoffa. Natomiast Amplituner jest obsługiwany przez Broadlinka. Broadlink to jest takie sprytne urządzenie z diodami LED dookoła, które można zaprogramować, żeby wysyłało odpowiednie komendy IR. Również nadaje się do sparowania z asystentem Google. Aplikacja Broadlink wygląda tak. I tutaj na przykład Marantza mogę włączyć, mogę wyłączyć, mogę włączyć DVD. Mam nadzieję, że będzie widać. Tutaj są dosyć ubogie te. Dobra. No, DVD się włączyło.
Jeżeli chodzi o sam telewizor, to działa dosyć.
Jest wszystko. Wszystko.
Sporym powodzeniem cieszy się mój filmik odnośnie naprawy piekarnika. Tak się złożyło, że piekarnik sam się naprawił, ale ponieważ zrobiłem obejście i zainstalowałem Sonoffa, także nie czuję potrzeby wracania do ustawień fabrycznych. Dobra, tutaj prezentacja Smart Home'a, bo przy pierwszym filmiku chyba nie pokazywałem integracji z Google Home. Telefon. OK Google, włącz piekarnik.
Sorry, I didn't understand.
OK Google, turn on piekarnik.
Alright, turning on the
No dobra, jak widać załapał mikrofon w telewizorze. Ale możemy używać Google Home. Dobra, tutaj mamy urządzenia zintegrowane z Broadlinkiem. I z poziomu telefonu możemy włączać i wyłączać. Dodatkowo możemy korzystać z aplikacji Evelink. Włączać, wyłączać. Mamy pomiar mocy. Możemy ustawić czasy włączania, wyłączania albo timer za ile minut ma się wyłączyć.
OK Google, wyłącz piekarnik.
My apologies, I don't understand.
No, coś się gryzie. OK Google, turn off piekarnik.
Sorry, I don't understand.
OK Google, turn off piekarnik.
Jasne, piekarnik, wyłączam.